O!
Uuu! O kurde.
Niemożna widać! Wow!
Doskonała pogoda.
Doskonała pogoda na wycieczkę!
Okej, jesteśmy między tajfunem numer 9 a tajfunem numer 10. Idealny moment, żeby rozpocząć naszą wyprawę na północ Japonii.
Piękna! Piękna pogoda. A, niespodzianka. Leje deszcz.
Okej, teraz naprawdę musimy uważać na drodze, bo jest trochę niebezpiecznie się robi. To nie był najlepszy pomysł, żeby wyjeżdżać teraz chyba. Dlaczego to teraz?
Widać niebieskie niebo.
Wow. Okej, to jest jakaś nadzieja.
Ale tutaj leje deszcz.
Jest jakaś nadzieja jeszcze.
O, Emil, konbini.
Dobra, to zatrzymujemy się i na śniadanie.
Lawson. Śniadanie.
Już nie pada.
Dziwnie.
No, szybko przeszło. Co mają? Hot dogi? Dawno nie widziałem hot dogów w konbini. Kanapeczkę na śniadanie coś? Nie mieliśmy czasu w ogóle jeść rano śniadania. Wyszliśmy bardzo wcześnie.
Ja chcę onigiri.
O, patrz! Onigiri z wołowiną z Kobe. Wow! Jakie premium onigiri. Czadzi. Kobe beef grilled carbi.
Duży salmon onigiri.
S サイズのカップです。ポンタカード、ドコモカードはお持ちですか？シートのお返しです。お確かめくださいませ。
ホットコーヒー M。
Oj!
よいし
Czas na pierwsze śniadanie w samochodzie. Jedziemy na północ, na Hokkaido i właśnie teraz rozpoczynamy nową serię na kanale Kamperem po Japonii i to będzie długa wycieczka.
ょ。うん。
<laughs>
Będzie drugi wycieczka.
No, będzie długa wycieczka, no.
Mhm.
Zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że się seria spodoba.
Mami koleżanki.
A, jest nasze, nie koleżanka, jest kolega.
Kolega.
Kolega, jest nasz kolega, Żubrzyk, oczywiście jedzie z nami przez całą Japonię. Ja mam kanapki, nie z żubrzyka, z jajkiem i z kotletem kanapka. Onigiri, kawa, no i zaczynamy śniadanie. Nie wezmę was jeszcze tam do tyłu, bo jest straszny bałagan. Tadakimasu. Ale masz dużo tu onigiri.
Mm.
卵焼き。
Omlet. Aiko kupiła omlet, słuchajcie. Dziewczyna sam omlet po prostu. <laughs> Ale spokojnie.
このまま食べられるかな。
Co ty robisz? Nowy samochód!
だって、これ分かれてるって気づか なかったの。
A, pokrojony jest! <laughs> Faktycznie jest pokrojony już na kawałki, patrzcie. To onigiri z wołowiną z Kobe też całkiem niezłe. Jeszcze trochę pikantne, bo tak jakby kimchi jest w środku.
Wczoraj wieczorem nie mogłam spać.
Dlaczego?
Dobrze.
Co się stało?
Chyba ちょっと緊張してたかな。
O, nagai tabi dakara?
そうそう。なんか忘れ物があってすごい大騒ぎになるんじゃないかとか、なんか朝ちゃんと起きなきゃとか。
A ちゃんと起きなかったじゃん。
<laughs> Przepraszam.
俺5時ぐらいに起きて、Aikoは6時半ぐらい多分起きたと思う。
Przepraszam.
ずっと寝てた。
Typical Aiko.
うん。
Skręci w lewo.
Wjechaliśmy do miasta Kawaguchiko. Ale no cały czas leje, pewnie do wieczora będzie padało. I po lewej jezioro Kawaguchi.
Teraz kupujemy chleb.
Co oni tam tą łódką pływają? Oni jakiś gostek pływa w wodzie, o to co oni wyprawiają? Jakiś ratownik? Co jest grane?
Wakeboard.
A, wakeboard robili, okej.
Yeah.
Aiko, dlaczego tak dużo ludzi tutaj czeka do piekarni? <laughs> To nie jest koniec kolejki, Aiko.
入れない。
<laughs> Musimy wyjść.
どっち側から。
No, naprawdę, lubią czekać. Jeśli chodzi o jedzenie, to lubią stać w kolejce. Jeśli jest coś dobrego, to będą stać. Będą stać w kolejce, naprawdę. このパン屋さん何が有名？
パン。
なんでみんな並んでる？
美味しいから。
長崎に原爆が投下された日、今11時、2分、うん、その時間なので、みんな黙祷しました。
Aiko, co bierzemy? Jest spory wybór różnego pieczywa, wygląda przepysznie. Weźmy chleb tostowy, ale wielki, wow.
白色。
700 jenów, wow, jaki tani.
これ小さいや。
Jasujny.
うん。
Bardzo tani, 700 jenów za cały bochenek. Bierzemy, potniemy go na kawałki i będzie super, na 2 dni będzie na śniadanie. O, jaka piękna jagodzianka. W ogóle japońskie pieczywo jest dość ciekawe.
これはあんパン、ここ、あんパン結構美味しいね。
Tutaj z kukurydzą. Apaoshi.
うん。
Tutaj z sezamem ciastko.
あ、でも2つになってる。まあ、いっか。
No i dzisiaj takie widoki. Góra Fuji za chmurami. Klasyk. No nic, przyjedziemy jeszcze raz na pewno tutaj do Kawaguchiko i zobaczycie. A teraz jedziemy w kierunku Nagano przez Yamanashi.
不全税七、桃。
Momo? Brzoskwinie?
うん。
No tak, jesteśmy w Yamanashi, no to teraz sezon jest na brzoskwinie.
Jeszcze raz?
Brzoskwinia. B.
Busios, bu, bu, bu,
B. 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 No, no, nie, nie W. B. B.
bu, a, bu, bu,
B. Brzoskwinia.
busiu,
No trochę trudne, trochę trudne.
busiu, busiu, busiu screena? Bardzo trudne. Dlaczego? W języku Japonii tylko momo.
Mamo.
Co? Nani?
Brzoskwinki. Już nie mogę się doczekać.
やだ。
Co jada?
音。気持ち悪い。
Buzi? Kimochi warui?
気持ち悪い。Okropna pogoda？
Okropna pogoda, nie?
なんで言っちゃう？私の新しいボキャブラリー。エミルは先に言ってしまうんだよ。Dlatego będzie nie ma turystów。
Oby. Bo inaczej będziemy stać w kolejce znowu.
この辺だよね。
O, to tutaj.
あ、いや、そこだ。
<laughs> Ha!
え、
Ile osób?
すごい人いる。
O, oczywiście, jaka kolejka bez kitu.
マジ？
Co teraz? Ile powiedział? 2 godziny? 2 hours?
2 hours.
Aha, super, no. 2 godziny czekania, żeby zjeść deser. No to czekamy 2 godziny. Ale w międzyczasie pojedziemy po prostu do supermarketu, zrobimy jakieś zakupy na kolację, żeby mieć jedzenie tutaj w kamperze, bo będziemy gotować sobie często, przygotować śniadania, czy obiady, czy kolację, zależy od sytuacji.
うん。
Więc zrobimy zakupy, a potem przyjedziemy, zjemy brzoskwinie i ciśniemy w kierunku Nagano. Gdzieś w Nagano byśmy chcieli dzisiaj przenocować.
Idziemy do sklepu. Ojej, jaki upiorny jest ten wózek dla dzieci. Dziwnie to wygląda. Sześciopak w japońskim rozmiarze, zobaczcie na te puszki. One mają po ile? Rozmiarek dla nie?
なんかピボドラムね。
Piweczka. Zupki miso w wersji instant. Jak będziemy na przykład ryż gotować w samochodzie, to też można do tego zupkę. Na razie to jesteśmy jeszcze początkujący, jeśli chodzi o gotowanie w samochodzie. Się w sumie zastanawiamy, co można by przygotowywać, nie? Może dzisiaj zrobimy jakieś yakiniku, czyli po prostu usmażymy trochę mięska.
Mięso, mięso.
Tak, mięso, mięso. Usmażymy trochę mięska na patelni. Uuu, jaki stek. No, to już pokrojone tak delikatnie. Mega steki. Na grilla jest.
Banana
<laughs> Amerykański stek.
キ
No faktycznie z Polski ozorki, ale jaja, pierwszy raz widzę w Japonii. No komuś się udało to zeksportować do Japonii, no proszę. Dobra robota.
ピルシェラシュ。
Co nie? Pierwszy raz mięcho widzimy polskie.
Tak.
Do gotowania w samochodzie bardzo się przydaje ten rodzaj ryżu, musenmai, czyli ryż, którego nie trzeba myć wcześniej, czyścić wodą wcześniej nie trzeba przed gotowaniem, więc to dość wygodna sprawa, mniej roboty. Bierzemy.
うん。
Mamy jeszcze godzinę do naszej rezerwacji w kawiarni z brzoskwiniami. Wreszcie wyszło słońce, jest ładnie, oby tak dalej. Tadaki ma, co my tu mamy?
いただきます。
A ty masz z jagodami, ja też chcę.
ヤゴダン、うん。
A ja też chcę z jagodami.
キ ャストカズヤゴダン。
Druga próba brzoskwiniowej kawiarni. Ciekawe, czy będzie gdzie zaparkować tym ogromnym samochodem teraz.
桃だけで8種類もジェラート種類ある。
Co? Już tyle? Ła.
これ上のやつ全部。
To wszystko brzoskwinie? Wszystko momo?
上のやつ全部桃。
Wow!
ソード系、クフィア、フィアってだっけ、酸味って。フィ、
Kwaskowate.
うん、クファスコバテ。
Kurczę, ale kusi, żeby spróbować tych lodów. Jest, wzywają nas. Ponad 2 godziny czekania. My już tutaj kiedyś byliśmy i jako tak smakowało, że powiedziała, że jak jedziemy przez Yamanashi, to musimy tutaj przyjść, bo inaczej to no, będzie źle. Czyżby to był nasz deser?
お待たせしました。
Tak. Wow.
注文は以上だ。
Sugoi.
あ、はい、以上です。
Arigatou gozaimasu. Uuu.
すごい。
Ale przepiękne. To jest cały kawałek brzoskwini, nie?
で、まずこれが桃のパフェ。桃を丸ごと1個使ってます。これはなんと桃サンドイッチ。桃のサンドイッチなんて初めて食べるけど、どんな味なんだろう。で、これもちょっと飲んじゃったんだけど、桃スムージー、めっちゃ桃の味、桃飲んでるみたい。
Zazdro. No i są też i lody bonusowo na deser. <laughs> Chyba widelcem, Aiko, musisz to wyciągać po kolei. Brzoskwinie z Yamanashi najlepsze w Japonii. Ale powiem wam, kanapka z brzoskwiniami to trochę szok. <laughs>
桃の皮も美味しい。日本人桃の皮食べないね、基本的に。
Nie. Ojej, ta kanapka to też taki deser bardziej. Powiem wam, tosty, gorące tosty z brzoskwinią smakują bardzo smacznie i nie są przesłodkie. To jest trochę za słodkie, bym powiedział.
Przepysznie. Że aż ślinka cieknie.
<laughs> Dla takiego uśmiechu Aiko warto było czekać 2,5 godziny na to. A w środku tego deseru są oczywiście lody, widzę jeszcze jakieś chrupki, bita śmietana. Naprawdę petarda, jak ktoś lubi brzoskwinie, to będzie bardzo zadowolony, naprawdę, z czegoś takiego.
うん。
Arigatou gozaimashita, gochisousama desu.
ごちそうさまでした。
Uff.
どうも。
Ale było dobre.
Tak wszędzie, wszędzie. Przyjechaliśmy w tym roku tutaj. Jeszcze raz.
<laughs> Dojechaliśmy już do prefektury Nagano. Słuchajcie. <laughs> Dzisiaj już 190 km zrobiłem.
Mm.
Przejechaliśmy prefekturę Kanagawa, Shizuoka, Yamanashi i teraz Nagano.
Mhm.
Czwarta prefektura dziś.
Mm. Emil zmęczony?
No już trochę zmęczony. Na szczęście mamy już niewiele kilometrów do jeziora Suwa, gdzie poszukamy sobie parkingu takiego gdzieś z toaletą.
Mhm.
No i tam zostaniemy na noc.
Mhm.
Przygotujemy jeszcze kolację. Pokażę wam, jak gotujemy.
Mm.
Mamy nowy sprzęt do zaprezentowania w naszym aucie, więc
Mm. Ale prognoza pogody mówi, że będzie padać.
będzie padać. O.
Padać.
Bardzo proszę, dotarliśmy, proszę Państwa, do celu jezioro Suwa.
Jezioro Suwa.
Ale ogromne. Dobra, znajdźmy teraz miejsce do spania dzisiaj. Co? A, widzę już kamperek jeden zaparkowany jest. Tak, tak. <laughs> Jest nasza miejscówka, bardzo proszę. Bardzo proszę, mamy pusty prawie że parking, jedna rodzinka, toaleta. No i bardzo elegancko. Oczywiście sprawdźmy, czy jest otwarta toaleta, bo inaczej będziemy sikać po krzakach, a to się raczej jako nie spodoba.
Tak właśnie wygląda szukanie miejscówek do spania w kamperze w Japonii. Jest dużo takich parkingów, gdzie prawdopodobnie nikt ci nie będzie przeszkadzał. Możesz sobie zaparkować. Masz toaletę. Sprawdźmy, czy jest otwarta. No i normalnie toaleta jest otwarta. Wszystko gra. A tak się prezentuje wnętrze naszego kampera. Ciasne, ale własne, to jest najważniejsze. Więc zaraz będziemy gotować. Na stoliku tutaj sprzęt zaraz rozłożymy. Mamy zlew. Wszystko mamy. Naprawdę jest super. Lepiej być nie może. Ach, wreszcie mogę zdjąć skarpetki śmierdzące.
うい ひい。ういひい。
Tutaj specjalnie powiesiliśmy ostatnio taki haczyk metalowy. Mogę tutaj powiesić Aiko?
Nie. <laughs> 嘘。
To nie jest po to?
やだ。
Nie?
そのためにつけたの、エミル。そのバー。
No oczywiście, no. To gdzie mam powiesić?
そう。
Proszę.
Nie, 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 dziękuję. Nie, dziękuję.
Tutaj mamy sałatkę ziemniaczaną, to lepsze. <laughs> Piwo niskoalkoholowe znalazłem, coś nowego. Ma 0,5%.
Cześć.
Jestem ciekaw, jak smakuje, czy będzie dobre, bo zazwyczaj japońskie piwa bezalkoholowe są paskudne, nie da się go pić w ogóle. Zobaczymy, jak to będzie smakowało.
うん。
Otwieramy nasz magiczny schowek. Co my tu mamy? Garnek do ryżu, ale dzisiaj ryżu gotować nie będziemy. Ale na razie musimy tak wyciągnąć. Patelnia nowa. Mamy taką kuchenkę elektryczną, będziemy pierwszy raz jej używać. Zobaczcie, Aiko to ma tak dobrze, że może tutaj stanąć w kuchni <laughs> i pracować, prawda? No super. Kuchenka już rozstawiona.
とりあえず。
Zobaczymy, jak sobie to wszystko rozłożymy. No, przetestujmy, czy woda działa. Uuu, działa. Jakoś się podoba w kuchni chyba tutaj. Wygodnie ma.
ゆるキャンミュージック。
Przygotowujemy steki. Posypujemy taką przyprawą czosnek z solą albo sól z czosnkiem.
Garlic salt。
<laughs> Troszkę pieprzu.
あ、ちょっ ととりあえず、直接、まず。
To czas na steki. Lecimy. Mamy przygotowane specjalne takie nakładki na patelnię, żeby nie trzeba było później jej myć. <laughs> Dzięki temu jest mniej sprzątania i łatwiejsze życie w kamperze. Myślę, że to docenimy wkrótce.
うん、2つは限界だね。じゃあ、7ぐらい。
Co to będzie, Aiko?
Wieprzowina。
Wieprzowina. Musi jakinek.
蒸し焼き。うん、その豚肉の蒸し焼きステーキかな。もう反対に。
O.
Wow, wygląda super. Ile to trwało? 10 minut. Gotowe. Easy. Easy cooking, Aiko.
No. Czas na spanie.
Spanie. Dobra, to zapraszamy do naszej sypialni. Chcę wam pokazać, jak wygląda rozkładanie naszego łóżka. Aiko, czekaj. Odpalamy licznik i no zobaczymy, ile nam zejdzie.
Mhm.
Ikimashou.
はい。スタート。
Start desu. 4 minuty 20 sekund.
うん。
Byłoby szybciej, ale musiałem jeszcze nałożyć poszewkę od poduszki.
じゃあこれ旅の終わりにどれぐらい早くなってるのかもう一回測る。
Tak. No będzie można sprawdzić później, tak. Tak się prezentuje nasze... Au! Okej, walnąłem się. No musimy się jeszcze przyzwyczaić do trochę wąskiej przestrzeni miejscami. I trzeba na to po prostu uważać, bo można mocno przywalić w coś, na przykład o tą szafkę tutaj. Ja dokupię takie osłaniacze tutaj, nie? Na rogi, tu. W jakimś sklepie z sprzętem takim budowlanym, bo to faktycznie jest troszkę niebezpieczne. W każdym razie my już się kładziemy spać. Dziękujemy za oglądanie dzisiejszego odcinka, pierwszego odcinka z naszej wyprawy kamperowej. Zapraszam na kolejne przygody. Postaram się, żeby odcinki się pojawiały co jakieś 2-3 dni, żeby były regularnie. Wpadajcie też na Twitch, na nasze streamy. A ja włączę jeszcze tutaj. Ojej, już wpadam na eko.
Ojej.
Ojej, włączmy jeszcze lampkę, żeby było nas lepiej widać. Wpadajcie na streamy na Twitchu, bo też będą regularnie streamki z różnych fajnych miejsc na żywo z naszej wyprawy. Zapraszamy. Widzimy się już wkrótce. Dziękuję za oglądanie. Łapeczka w górę, subskrypcję i te sprawy, bo już niewiele brakuje do 100 tysięcy. Myślę, że wbijemy w trakcie tej wyprawy te 100 tysięcy. Będzie super.
Dobranoc.
Dobranoc.
明日も一緒に旅しましょう。
Trzymajcie się, cześć.
Cześć.